Cześć, z tej strony Diana, witajcie w kolejnym materiale z cyklu Pracownia Jegera. Sezon jest w trakcie, więc w dzisiejszym materiale pokażę Wam, w jak szybki sposób odświeżyć mebelki ogrodowe. W materiale odświeżymy sobie akurat stolik ogrodowy i użyję do tego oleju do tarasów w bezbarwnym odcieniu. Olej do tarasów jest w matowym wykończeniu, więc idealnie się sprawdzi i będzie łatwy w aplikacji. Narzędzi, których będziecie potrzebować do odświeżenia sobie mebelków ogrodowych, to będzie szlifierka oscylacyjna, papiery. W zależności od tego, jak bardzo będziecie mieli zniszczone meble, no to tego dostosujemy sobie papiery ścierne, o tym powiem w trakcie. Oczywiście pędzelki, ja będę używała do tego pędzlów syntetycznych, benzyny ekstrakcyjnej, oczywiście do odtłuszczenia, bądź acetonu technicznego, to też w zależności, co będziecie mieli pod ręką. I w sumie tak naprawdę to jest wszystko, co, czego będziecie potrzebowali do odświeżenia mebli. No i standardowo, jak przy każdym materiale, zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, zostawienia nam lajka, komentarza oraz dzwoneczka, dzięki któremu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. No więc przechodzę do pierwszego etapu, jakim jest przygotowanie podłoża i tutaj chciałabym Wam przekazać kilka takich ważnych kwestii, uważam. Ja akurat mam taki mebelek, który nie jest e, mocno zniszczony, więc w moim przypadku ja będę pracowała na papierach o gradacji sto osiemdziesiąt i papierze o gradacji dwieście czterdzieści, który będzie miał na celu mega spłaszczenie i wygładzenie tego powie-, tej powierzchni i usunięcia, powiedzmy, że takich rantów, czyli podniesionych włosów. Ale w przypadku, kiedy Wy będziecie posiadali u siebie w domu mebelki, które są mega zniszczone, czyli ta powierzchnia będzie mega łuszcząca się, będzie odchodziła, no to w takich przypadkach należy użyć papierów o gradacji sto, sto dwadzieścia i z tą starą powłokę należy całkowicie usunąć do naturalnego drewna. Nie może pozostać na drewnie z tego starego produktu, ponieważ nie spoi się z nową farbą. No i to jest wszystko i standardowo, żeby nie przedłużając, no to jeżeli sobie przeszlifujemy bąbelek, dokładnie go odpylamy i odsączamy benzyną ekstrakcyjną bądź acetonem, tak jak na samym początku wspomniałam. Pozostawiamy do pełnego wyschnięcia, bo ten aceton czy tam benzyna musi się odparować z drewna i następnie przejdziemy sobie do już malowania. No a Wy sobie zobaczycie wszystko to w przebitkach. Z takich dodatkowych informacji szlifujcie mebelek zgodnie z usłojeniem drewna. Powierzchnię mam już przygotowaną, odtłuszczoną, więc zabieram się do malowania. Tak jak na wstępie wspomniałam, będę używała do tego pędzelka syntetycznego i dodatkowo pomogę sobie wałeczkiem z mikrofibry dzięki któremu rozprowadzę produkt równomiernie po to, żeby nie powstały mi na powierzchni zaciki oraz smugi. W trakcie szlifowania delikatnie koncepcja się zmieniła, więc takich dodatkowych informacji, no to musicie wiedzieć, że kolor się zmienił, bo do renowacji i odświeżenia mebelka będę używała zamiast bezbarwnego użyję drzewo wiśniowe kolor. I dodatkowo chcę tylko Wam wspomnieć o tym, żebyście pamiętali, że aplikujemy dwie cienkie warstwy. Czas schnięcia takiej warstwy to jest około od dwóch do czterech godzin. No i standardowo produkt aplikujemy wzdłuż usłojenia drewna. Witam Was w moim ogródku. Mebelek mam już skończony. Zachęcam Was, abyście zostawili nam subskrypcję, lajka oraz dzwoneczek, dzięki któremu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. Zapraszam Was również na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Facebooka, Pinteresta, TikToka oraz bloga, na którym pokazujemy ciekawe renowacje mebli. Wpadajcie również do naszych salonów firmowych, które mieszczą się we Wrocławiu, w Warszawie, w Poznaniu, w Katowicach oraz w Gdańsku. Do następnego!